No, widzę oczywiście złość, widzę spokój, bo wiemy, co mamy robić do tego, aby było lepiej, jeżeli chodzi o nasze poczynania, jeżeli chodzi o skuteczność, bo to jest najważniejsze. I, i pracujemy cały czas nad tym. Yy, wiadomo, że zawsze mecze odbiera się przez pryzmat zwycięstw i liczby strzelonych goli. My przyzwyczailiśmy wszystkich do tego, że w tamtej rundzie, odkąd jestem trenerem, strzelaliśmy po cztery gole w meczu, po pięć. Yy, I mówiłem, że będzie to trudne do, do, do powtórzenia. Yy, Dzisiaj strzelamy jedną, jeżeli chodzi o mecz z Termalicą, strzelamy jedną, jeżeli chodzi o mecz z Arką. W trzech meczach zdobyliśmy tylko cztery punkty, co też nas w żaden sposób nie zadowala. Natomiast wiemy, że takie sytuacje się zdarzają. Jesteśmy drużyną doświadczoną, taka, taką, która w tej chwili bierze na siebie <clears throat> ciężar zdobywania punktów i będziemy to robić. Jutro na pewno jest takie spotkanie dobre do tego, aby w końcu zapunktować trzy punkty na wyjeździe i, i gramy dalej. No odnośnie ostatniego meczu z Termalicą, tak, na pewno możemy się spodziewać z kilku powodów. Po pierwsze, taka jest sytuacja, że, że wracają po kontuzji zawodnicy. Jest tylko jeden zawodnik wykluczony z jutrzejszego spotkania, Kuba Rzeźniczak, który nie pojedzie z nami do Lubina. Pod znakiem zapytania stoi występ Michała Kucharczyka, który dzisiaj wyjdzie na, na trening, natomiast po, po zajęciach zobaczymy, w jakiej jest dyspozycji jego noga i podejmiemy decyzję, co, co się będzie z nim działo. Natomiast na pewno tak, możemy się spodziewać od, po, na podstawie dwóch jedenastek, tej z Termalicą i tej jutrzejszej, jakichś zmian w składzie. No Daniel Szukwu należy się go spodziewać w składzie wtedy, kiedy wywalczy sobie miejsce w podstawowym. To jest zawodnik, który przyszedł do nas na początku okresu przygotowawczego. Jest to piłkarz, który musi potwierdzić na, na boisku i w drużynie, że, że daje coraz więcej i wtedy będzie, będzie grał. Jest brany pod uwagę przed jutrzejszym spotkaniem, natomiast czy pojedzie do Lubina, zadecydujemy po treningu dzisiejszym. Czy najtrudniejszy? No jest na pewno inny niż wcześniej. Rzeczywiście byliśmy rozpędzeni w tamtej rundzie, natomiast nigdy nie żyję historią. To, co było, to, co było w listopadzie, w październiku, w grudniu, to jest historia i ja nie zamierzam wracać do, do tego. Być może jak kiedyś będę na emeryturze, to sobie będę na ten temat y, przypominał, jak graliśmy. Dzisiaj trzeba się zmierzyć z taką sytuacją, że rzeczywiście liczyliśmy na, na inny start. Zawsze to, co powiedziałem, mecze odbiera się przez pryzmat zwycięstw i nie lubię gdybać, ale w ostatnim minucie strzelony gol w Ajaxie Amsterdam, czy też wygrana z Termalicą miałaby zupełnie inny odbiór drużyny. My podobne spotkania jak ten z Termalicą pod względem jakości, pod względem intensywności graliśmy z Cracovią po meczu z Realem, graliśmy ze Śląskiem Wrocław po meczu z Borussią Dortmund. Różnica była taka, że tamten wygrywaliśmy i nikt nie pamiętał o stylu, nikt nie pamiętał o tym, że byliśmy po czterech dniach meczu w Lidze Mistrzów. To są rzeczy, które są bardzo ważne. To, co powiedziałem, wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, jesteśmy zespołem doświadczonym takim, który wyjdzie z tego i da sobie radę. Tutaj nie ma nic takiego, co byśmy mogli czuć niepokój. Cały czas jesteśmy w grze i wiemy, co mamy robić, aby osiągnąć sukces. Wszyscy patrzymy przez ten początek rundy. Ja jestem trenerem Legii w trzynastu spotkaniach. Dziewięć meczów wygraliśmy, dwa zremisowaliśmy, dwa przegraliśmy. Mamy dzisiaj siedem punktów straty. Na pewno będziemy gonić. Obejmowałem drużynę, która miała dziesięć punktów straty do, do lidera. Dzisiaj y, mamy siedem. Był taki moment, że mieliśmy pięć, mogliśmy mieć dwa, nie wykorzystaliśmy tego. W sporcie, w sporcie tak jest. Liczy się to, co jest na końcu, a nie to, co jest w czasie rundy. Dajcie popracować, dajcie dużo cierpliwości, dajcie możliwość wykazania się na boisko tym zawodnikom, którzy jutro wybiegną i zobaczymy, co będzie dalej. My z optymizmem patrzymy w przyszłość, chcemy wrócić do, do tego stanu, jaki był w tamtym roku, ale to, co powiedziałem, historia jest historią. To jest trochę inny zespół, taki, który ma innych zawodników, których trzeba wkomponować. Ci zawodnicy, którzy są i zostali w poprzedniej rundzie, muszą im w tym pomóc i pracujemy nad tym, aby było coraz lepiej. Jest taka możliwość, że, że Mirosław Radowicz zagra jutro na pozycji napastnika, ale to nie jest jedyne rozwiązanie. Na pewno siła ofensywna zespołu jest poza napastnikiem, którzy, którzy odeszli w, tamte, w tamtym sezonie, taka sama jak była w tamtej rundzie. Oczywiście, że potrzeba takiego egzekutora, który gwarantuje w mecz, gwarantuje w rundzie, w sezonie dziesięć dwanaście goli. My takiego cały czas poszukujemy. Ja liczę na Rado, liczę na Hamę, liczę na Vadisa, liczę na Gi, liczę na Kazaiszwilego, na Necida, na wszystkich piłkarzy ofensywnych, że będą tymi zawodnikami, którzy wezmą na siebie ciężar strzelania goli i będą to robić. Czasami jedna sytuacja decyduje o tym, czy się mecz wygrywa, czy też nie. My wiemy, że w tej rundzie zasadniczej najważniejsze jest punktowanie. Abyśmy punktowali, abyśmy wygrywali, abyśmy starali się gonić w tej chwili czołówkę. Natomiast prawdziwa walka i tak przyjdzie na te ostatnie siedem spotkań, które zostanie rozegranych na przełomie maja i, i czerwca. Także Miro może zagrać na pozycji numer dziewięć, natomiast no dzisiaj nie zdradzę, bo byłoby to za łatwe dla, dla Piotrka Stokowca w Zagłębiu Lubin. Dziękuję bardzo.